Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Słucham?
Dzień dobry, czy to pani Anna Nobel?
Tak.
Witam serdecznie, moje nazwisko Misiura. Ja dzwonię tutaj z warszawskiego oddziału Komitetu Noblowskiego. Proszę pani, w ramach tej akcji przygotowania do wręczenia pokojowego Nobla panu prezydentowi Obamie natrafiliśmy na listę osób, które noszą to same nazwisko i okazuje się, że pani ma rodzinę w Norwegii. W tej chwili dzwoni do nas człowiek, pan jest na linii. Halo, pan Nobel?
Guten Tag, ja.
Jest pan Nobel, który... Pan jest z Murzynowa, prawda? No właśnie, to okazuje się, że znalazł ciocię.
Tak, tak.
Ja będę tłumaczył.
Harde glömde löser klicka här sesvikar vid det boss. Vara up to them om der abs den Besteling.
To już jest po arabsku, idiota.
To ja coś wytłumaczę.
Proszę, prosimy bardzo.
Jestem
Ja będę tłumaczył.
Ja.
Tak?
<laughs> żoną Nobla.
Ja będę tłumaczył. Nobel żony.
Tak, mój mąż nie żyje,
Mhm.
Oh ja, de gehört
Mąż kaput?
ale mam czwórkę dzieci.
fort.
Proszę pani, czy pani chce spotkać się w Kopenhadze, w stolicy Norwegii?
Anna, Anna.
A może do nas przyjadą?
Przyjedziecie do nich?
Lange Westfälle gekommen, die dann Muschinawa.
Że chętnie przyjadą do Murzynowa, tylko nie mają pieniędzy. Podaję numer konta.
De gehört förut gerne med.
Moment, moment, moment. Chwileczkę, bo nic z tego już teraz nie rozumiem.
Czy pani pokryje koszty wizyty? Jest ich 19.
O!
Ja, Garinikan, ja, Garinikan Muschinawa.
<laughs> To nie. To w ten sposób się nie da.
Anna, zaśpiewamy ci starą norweską piosenkę.
Rinkeroiskir Anna.
Cyje duś, duś, die goldene Blicke, kurwa, kurwa,
Gette Apaskette konto lange, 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 Deswegen gekommen, Muschinawa, Sana, Bare, Bare, Abderom, Hurder Gera, kommen, hat verdonner
Ojej, co wy wymyślacie?
hoj, hoj.
dan. To będą te pieniądze, czy nie?
Pozdrawiamy panią serdecznie. Czy jest chociaż 200 zł, jest szansa na 200 zł?
Dziękuję bardzo, miło mi. Do usłyszenia.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.